W końcu nadszedł ten moment i zostałeś przyłapany na gorącym uczynku. Tak, do ciebie mówię. Wiem, że jesteś chytry i zachłanny na to, żeby konsumować treści w internecie. Wiem, że scrollujesz TikToka. Wiem, że oglądasz shortsy na YouTube. Wiem, że podglądasz ludzi na Instagramie, na Facebooku. Wiem, że zaśmiecasz sobie umysł całą masą bzdur i bezsensownych informacji, <laughs> bez których życie nie miałoby jakiegokolwiek sensu, o ile je ma. Jeżeli nie oglądałeś mojego poprzedniego filmu, to do niego wróć. Ale spotkaliśmy się tutaj po to, aby to naprawić. Tak, cieszmy się chwilą. Życie tak szybko przemija, cokolwiek. Zastanawiałeś się kiedyś, ile czasu poświęcasz na to, żeby przeglądać treści w internecie? Ile czasu przeglądasz Facebooka, Instagram, YouTube, TikToka, Twittera, to chyba X jest teraz. I wszystkie inne pierdoły, które tak na dobrą sprawę nie wnoszą nic wartościowego do twojego życia. Zastanawiałeś się kiedyś, ile półprawd i dezinformacji instalujesz sobie podświadomie do mózgu, co tak na dobrą sprawę zniekształca twoją percepcję rzeczywistości i uniemożliwia ci głęboką kontemplację czy rozszerzenie swojej perspektywy o wartościowe informacje, które mogą poprawić jakość twojego życia? Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile kosztuje twoja uwaga? Jak dużo pieniędzy tracisz oglądając te różne śmieci? Ile wartościowych pomysłów umyka twojej uwadze, bo ich nie realizujesz, bo wolisz przeglądać głupoty w internecie? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Bo powiem ci, że ja tak. I generalnie doszedłem do wniosku, że bardzo dużo na tym tracę. Ja sam osobiście jestem ogromnym zwolennikiem uczenia się. Uwielbiam się uczyć, zawsze kochałem się uczyć i nie wyobrażam sobie życia bez uczenia się. Zawsze mam jakąś książkę przy sobie na podorędziu, żeby coś poczytać. Zawsze mam jakiś kurs, który kupiłem, tak, i gdzieś go tam przeglądam. I widzę, jak wiele wartościowych rzeczy wyciągam właśnie z tych źródeł, a co takiego dzieje się z moją głową, gdy zapycham ją głupotami. W pewnym momencie postanowiłem, że koniec z tym wszystkim i chcę przestać przeglądać głupoty w internecie. Odciąłem się od szumu informacyjnego i muszę wam powiedzieć, że jakość mojego życia wzrosła diametralnie. Odkurzyłem swój umysł, nagle zyskałem większą pewność siebie, większą świadomość siebie. Zwróciłem uwagę na to, że moje myśli są dużo spokojniejsze, dużo czystsze, klarowniejsze, a ja mam większą pewność siebie w stosunku do rzeczy, które chcę realizować. Mało tego, mam dużo ciekawych pomysłów, które chcę realizować, a wcześniej nie chciałem, bo mi się nie chciało i siedziałem właśnie w mediach społecznościowych, zapychając swój umysł. Pomyśl o wszystkich pierdołach, jakie przeglądasz. O całej tej wojnie w mediach społecznościowych, o tej nagonce kobiet na mężczyzn, mężczyzn na kobiety. Wiem, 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 red pillowcu.
Tak. O wszystkich tych pop pseudopsychologicznych faktach, które słuchamy, tak, i wydaje nam się, że to są jakieś ważne informacje, a tak naprawdę gówno z tego wyciągamy i w ogóle nie wprowadzamy ich w życie i nic się tak naprawdę nie zmienia. Bo wszyscy zamiast skupiać się na nawykach, zachowaniach, na realizacji swoich celów, wolą oglądać życie celebrytów, którzy się zachwycają małymi pieskami, wojną na Ukrainie czy owsiakiem. Ale nie martw się, jest nadzieja. Jest nadzieja w tobie. Masz możliwość wyjścia z tego ciepłego bagna i nauczyć się swojego życia na nowo. <laughs> Tą nadzieją jest moja książka. Jest coś takiego w naszych mózgach, że jak się dużo ogląda śmieci i pierdół w internecie, to potem człowiek traci połączenie ze sobą. Zatraca siebie. Zapomina, co takiego chciał w życiu robić. Zapomina, jakie są jego wartości. Zapomina o wszystkich tych pięknych ideach i ideałach, w które wierzy. Zatraca się w tym bezliku i umiera w ciszy. Może jakie to poetyckie. W ciszy. Umiera w ciszy. Może nie w ciszy. Umiera w przerażeniu, w niemocy. Chciałem ci powiedzieć, widzu, że twoje życie jest cenne i wartościowe i naprawdę nie warto go tracić na pierdoły. Więc jeżeli tylko masz możliwość odcięcia się od bzdur w internecie, to zrób to. Następnie weź do ręki kartkę papieru i zacznij zapisywać swoje cele. Konkretne cele, które chciałbyś osiągnąć w swoim życiu. Konkretne rzeczy, na których ci zależy. Przede wszystkim zamiast konsumować treści, zacznij je tworzyć. Jeżeli widzisz jakieś informacje, które są beznadziejne i uważasz, że mógłbyś zrobić coś lepiej, napisać lepszy post, nagrać lepsze wideo, stworzyć coś bardziej wartościowego od tego gówna, które oglądasz, to weź to zrób. Zobaczysz, że zaczniesz czuć się lepiej. Poczujesz się lepiej, że ty nie konsumujesz gówna. Ty tworzysz wartość. I to zacznie wpływać na twoją podświadomość i faktycznie zaczniesz czuć się bardziej wartościowo. Zamiast być konsumentem, biernym oglądaczem bzdur, zacznij być twórcą. Zacznij tworzyć coś wartościowego. I zacznij robić to teraz. Wiecie, nieraz ogarnia mnie bezradność, jak widzę, jakie głupoty ludzie tworzą i jakie duże to zasięgi generuje, nie? I potem mam takie, ja pierdzielę, nie dość, że tworzą takie głupoty, to jeszcze ktoś się w to angażuje, nie? Pewnie też macie czasami takie uczucie. Jest cała masa aplikacji i wtyczek, które można zainstalować w przeglądarce, w telefonie, żeby przestać tyle siedzieć w social mediach. Ale w zasadzie uważam, że one mają marną skuteczność, bo jeżeli ktoś chce coś przejrzeć, obejrzeć czy się rozproszyć, to i tak znajdzie sposób na to, żeby wejść z powrotem w swój ulubiony kanał ściekowy i odpłynąć totalnie w nieznane. Dlatego tak, weź życie w swoje ręce. Zacznij kreować swoją rzeczywistość. Nie bądź biernym konsumentem treści. Jeżeli uważasz, że coś możesz zrobić lepiej, to zrób to. Świetnym nawykiem, który można zbudować, który mega pomaga w tym, żeby przestać spędzać tyle czasu w mediach społecznościowych, jest nawyk czytania książek. I mówię to serio. To jest taki tip, który kiedyś uzyskałem od mojego dobrego przyjaciela, Karola Walczaka, który prowadzi kanał Synergia Energii. I on mi powiedział, słuchaj, ja się nauczyłem czytać książki w ten sposób, że wszędzie, w każdym pokoju mam jakąś książkę, nawet w toalecie. I w wolnej chwili sięgam po tą książkę i czytam. Ja sobie pomyślałem, hmm, genialny nawyk. I zacząłem czytać nawet w trakcie pracy, chociaż powinienem pracować, nie? Ale generalnie motyw jest taki, że trzymasz taką książkę blisko siebie i gdy masz jakiś taki nawyk scrollowania, to po prostu sięgasz po książkę. Ja akurat mam ten problem, że czasami sięgam do mediów społecznościowych w trakcie pracy, gdy powinienem wykonywać jakieś ważne rzeczy. Wiem, tragedia, zdarza mi się. I postawiłem obok laptopa czytnik Kindla i za każdym razem, kiedy chcę coś przeskrolować, to po prostu sięgam po czytnik Kindla i czytam książkę. I powiem wam, że dzięki temu nawykowi przeczytałem już chyba z pięć czy sześć książek, nie? Bo zamiast sięgać do telefonu, sięgam po prostu po książkę. Mam sobie tutaj oto takiego swojego ziomeczka z pięknym pokrowcem małego księcia. Chcę wam pokazać. You know one loves the sunset when one is so sad. Piękny cytat. Właśnie sięgam sobie po niego. Nie, że teraz mam ochotę przeskrolować całą ścianę Facebooka, nie? Po prostu to jest tylko taka pokazówa dla was, nie? E, no, ale tak. Czytam sobie teraz książeczkę. Co ja tu czytam? Tony'ego Robbinsa czytam. Nieważne. Znaczy ważne, ale wiecie o co chodzi. Tak, moje miśki, kochane cudaki. Chciałem wam przekazać odrobinę wartości. Tracicie za dużo czasu. Ja wiem, bo ja sam dużo czasu straciłem na te bzdury. Tam nie ma nic wartościowego. Wszystkie ważne informacje i tak do was przyjdą. Wszystkie światowe informacje o polityce, o wszystkich nowościach, o tym czy o tamtym. To i tak do was przyjdzie. Jeżeli nie powie wam tego kolega z pracy, czy sąsiad, czy dobry przyjaciel, to w pewnym momencie może zobaczycie reklamy na niebie, bo zaczną latać odrzutowce czy coś, albo czołgi zaczną jeździć po ulicy. To i tak się dowiecie, nie? O tym, co się dzieje na świecie, chciałem powiedzieć. Nie trać czasu na pierdoły. W mojej głowie biją dzwony. Możemy się teraz zrelaksować w ciszy i spokoju. To będzie i tak bardziej wartościowe niż scrollowanie face'a. A ktoś może zaraz powiedzieć, Damian, a oglądanie YouTube'a to nie są pierdoły, to nie są bzdury, to ja mam nie oglądać teraz twojego kanału? A nie, widzisz, tutaj trzeba zrobić wyjątek od reguły, bo mój kanał jest inny od reszty kanałów. Kanał, kanał, <laughs> kanał. Teraz kanał mi się źle kojarzy, wiecie, zdefiniowałem tutaj coś przykrego i teraz kanał.
O Boże, strzeliłem sobie w stopy. E, tak sobie oglądam swój e, film i mam poczucie, że trochę popłynąłem za daleko. E, generalnie ja wiem, że w internecie też jest bardzo dużo inspirujących rzeczy, więc to nie jest takie czarno-białe, że internet i przeglądanie mediów społecznościowych jest takie straszne, bo, bo ja wiem sam po sobie, że też dużo jest tam inspiracji i dużo wartościowych rzeczy i można się dużo rzeczy nauczyć, bo ja już nagrałem to wideo i je zmontowałem i je nawet wrzuciłem, nie? Ale obejrzałem je sobie jeszcze raz i zdałem sobie sprawę z tego, że ja tutaj taki wykreowałem ideał, nie? Jakbym ja sam osobiście już nie przeglądał mediów społecznościowych, nie? I tak sobie myślę, przecież to jest bzdura. Ja nadal siedzę w internecie bardzo często i walczę z tym złym nawykiem. I tak się zacząłem zastanawiać, czy ja czasami tego nagrania sam do siebie nie nagrałem, nie? W sensie, czy ja sam sobie nie chcę czegoś powiedzieć, na zasadzie Damian, ogarnij się, nie? I jest to jakaś forma mojej projekcji, bo chcę powiedzieć innym ludziom, żeby się ogarnęli, nie? No ale dobra, jak już mam tą refleksję i się na tym złapałem, no to chciałem wam po prostu <laughs> powiedzieć, żebyście robili to, na co macie ochotę i jeżeli czujecie to, co przekazałem w tym nagraniu, to możecie mnie posłuchać, a jak tego nie czujecie, to nie musicie, bo koniec końców jakiś powód macie, że oglądacie mnie na YouTube, a ja mam jakiś powód, że to nagrywam. Chyba że sobie stworzymy tutaj taki, wiecie, takie grono wzajemnej adoracji i uznamy, że tylko na przykład <laughs> mój kanał jest warty oglądania, a inne nie, ale to jest głupie i um, bo ja sam oglądam inne kanały i inne rzeczy, więc nie, to ja nawet nie potrzebuję aż takiego, aż takiej <laughs> uwagi wobec siebie. Boże, to jest tak narcystyczne, że aż sam jakby, sam mam bekę z siebie, nie? Bo teraz tak mam wrażenie, że, że trochę, no serio, no popłynąłem w ten stand-up. No. No ale już tak, no chciałem, chciałem się poprawić po prostu, nie? Wiecie, żeby nie było, że tak odpływam. Także <laughs> róbcie to, na co macie ochotę.
Moje kochane mordki, mysie pysie, subskrybujcie mój kanał, żebyście chłonęli ważną mądrość do swoich serduszek. Stawcie łapki w górę, stawcie swoje przemyślunki na dole. Zachęcam Was do wspierania kanału na wszelakie możliwe sposoby. Możecie zakupić na przykład moją książkę i wrzucić ją do takiego czytnika i sobie ją przeczytać. Zapraszam do mnie na konsultację, jakbyście mieli jakieś problemy z głową, albo z sercem, albo z portfelem. <laughs> Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Miłego, elo, buźka.